Okej, bardzo serdecznie Was witam w kolejnym odcinku takiej karmy. Jest już to odcinek trzeci, ja się nazywam Pulsar i startujemy. Nagrywam to już po raz drugi, gdyż zdarzył mi się niemiecki ekran podczas nagrywania. Niestety cały materiał w dupę szlak trafił. Dobrze, że nam się świat ostał, także nie przedłużajmy i zaczynajmy. W stole mam już wyuczone te rzeczy, więc się nie boimy i po prostu muszę powtórzyć formułki, które już mówiłem, takie déjà vu. Czyli tutaj mamy skrzyneczkę, która się nazywa Alchemical Chest, a w niej jest Repair Talisman. Ten oto tani przedmiot, bo ma wartość EMC tylko 506. Recepturka jest też bardzo tania. To tworzy się tak. Co tam jeszcze? To tworzy się tak. I to tworzy się tak. Czyli od razu 40 dostajemy i trochę nitek i papier. I mamy coś takiego i możemy naszą zbroję i narzędzia reperować w czasie rzeczywistym. Jak tylko chunk jest aktywny, coś mamy w tej skrzynce, to ona tam działa. Więc co bym chciał dzisiaj zrobić? Dzisiaj bym chciał zrobić generator EMC, czyli taką maszynkę, która będzie dla nas generowała EMC i zamieniała ją na przydatne itemy. Czy ja mam tutaj już wyuczone? Mam. Czyli potrzebuję jeden silnik. Ten oto World Integration Upgrade, czyli coś, co będzie pomagało nam generować kobla przy użyciu transfer nody. Potrzebuję oprócz tego stack upgrade, czyli im więcej tego będziemy mieli, ten upgrade będzie pozwalał całą tą ilość wyciągać w jednostce czasu. Co jeszcze potrzebujemy? Speed upgrade. Speed też mam wyuczony. Zaraz Wam pokażę recepturki. Oprócz tego potrzebuję Energy Condenser, ale nie mam go. Widocznie to się nie zapisało. Czyli weźmy Alchemical Chest, weźmy 4 diamenty i 4 obsydian. Obsydian 4.
Przy użyciu tego, nie wiem, czy to było tak, chyba bodajże było to tak. Mamy Energy Condenser. Wyuczmy go od razu. I oprócz tego jeszcze potrzebujemy Cyclic Assembler. Około 7 myślę, że starczy. I 7 schematików. Oprócz tego wiadro wody i wiadro lawy. Więc możemy lecieć na dół. Ja mam już tam dziurę wykopaną. Tu po prostu musimy kobla dać. I od razu też wyprowadzę kabelki spod spodu, żebym miał dostęp z każdej strony. Czyli dajmy nodę od dołu, dajmy ją z boku i dajmy ją z góry. Oczywiście na razie te dolne nie będą działać. Zrobimy sobie generator na 1, ale później byśmy mogli nawet ustawić, że z każdej strony wychodzi. Czyli na razie sobie to będziemy mieli w pamięci, że możemy, ale nie musimy. Wlewamy sobie wiadro z wodą, wiadro z lawą. Oczywiście od razu sobie to zakrywam. I jak tylko włożymy tutaj upgrade, ten World Integration Upgrade, to zacznie się produkować kobel. Recepturka bardzo przyjazna. Ta jest troszeczkę droższa, bo przy użyciu diamentów. Wyjdziemy. Recepturka trochę bardziej skomplikowana i to, co przyspiesza, to jest tak. Mamy tu jeden.
Tak będziemy mogli łatwo wyjść. Weźmy sobie jeszcze tych speed upgrade'ów 5 w sumie. Żeby to ładnie szło. Mam tu gdzieś jeszcze kabelek energetyczny. Bynajmniej tak pamiętam, że... Czy przy sobie mam? Dobra, mam go tutaj. Nie wiem, czy on będzie działał, czy nie. Jak nie, to sobie jakiś tam zrobimy. I oprócz tego jeszcze potrzebuję ten World. Zobaczymy Integration. Ile możemy go... 64 możemy, czyli od razu będziemy mieli ten najlepszy, czy w zasadzie najszybszy. Ten najszybszy generator. Gdyż on będzie generował nam stack kobla na jednostkę czasu. Nawet jeden będziemy mogli wymienić. Na razie nie ma go gdzie oddać, dlatego stoi. Ale my sobie o to zadbamy, żeby miał gdzie oddać. Czyli tak, na początek kładziemy sobie ten cyklik assembler pierwszy. Mam nadzieję, że będzie to dla Was nieskomplikowane. I tak. Widzicie, że od razu tutaj nam się zbiera, ale ja sobie wezmę tak. Od dołu, od góry kieruję. I sobie ustawię taką piramidkę. Od dołu, od góry. Od dołu, od góry. Dajcie mi sekundę. I ja po prostu sobie ustawię tą wieżyczkę do samej góry, a na samej górze sobie postawię ten kondenser i będziemy działać dalej. Ok, jestem z powrotem i widzę, i co mnie bardzo cieszy, jeden nam został, gdyż byłoby to za wysoko i przeszkadzałoby. Już mówicie, że brzydka jest ta budowla, może macie rację, bo to jest z kobla, ale dajcie szansę. Może coś zbuduję, a może nie. Ten kabelek działa, więc powinien być napędzany. Każdy z tych cyclic assembler zbiera energię.
Jest to bardzo powoli, gdyż wiadomo, że każdy może zużywać z nich 20, a to powoduje generowanie tylko 40. No ale nic, nie o to chodzi. My tutaj, jak mówiliśmy, mamy schematiki. I schematiki działają tak, że możemy sobie tutaj ustawić, co on ma craftować. On ma craftować skompresowany kobel i kierować go wyżej. Czyli z 9 kobla otrzymujemy jeden skompresowany i bang, leci. Leci do drugiego, jak widzimy, więc tego ustawiamy, żeby kompresował dalej kobel. On ma kompresować dalej kobel i pchać go wyżej. Ten wyżej ma dalej kompresować kobel, jak się domyślacie, i pchać go wyżej. Aż tak na samą górę. Tutaj z dołu. Aha, ten nie ma już energii. A, czyli za słabo. No może jak się wszystko naładuje, to będzie hulać. Tak mi się wydaje, że gdzieś miałem ustawione to, że to działało. Czyli ten ma również kompresować kobel i pchać go wyżej. No i tu nie ustawię, bo tutaj nic nie ma, gdyż to nie działa. Aha, to jest już na maksa, to też na maksa, to też na maksa, to też na maksa. To dlaczego dół nie dostaje? Dziwne. Czekajcie chwilę, ja może się przeloguję, może to jest jakiś bug po prostu. Okej, ruszyło. Nie wiem, co było przyczyną, ale już dostaję energię. Mam nadzieję, że reszta też. Więc gdzie my stanęliśmy? Tutaj i wyżej. Tylko dostanie 8.
Czy 9 w zasadzie. 9. Tutaj sobie stawiamy i dajemy, że ma kraftować wyżej. Kraftować i dawać wyżej. I na samej górze dajemy ostatni. To nam na razie nie będzie potrzebne. I czekamy na jeden ostatni. A tu stawiamy i bierzemy jednego diaksa. Mógłbym to ostatecznie postawić na pierwszym poziomie i zawalić tą skrzynkę samym koblem i żeby to się przemieniało w diament, ale myślę, że to nie ma sensu. Gdyż tutaj od razu otrzymujemy skompresowany, a cała skrzynka zawsze jest pusta, przez co możemy do niej coś wrzucić i zyskać jakąś wartość EMC, czyli taki śmietniczek, który możemy tutaj wszystko wrzucać. Jak widzicie, część rzeczy możemy sobie tutaj po prostu niszczyć. A nie jak tutaj wrzucać, tylko zasypać i tutaj się już przerabia na diament. Czyli na konkretny przedmiot, a nie na wartość EMC. Jak tylko otrzymamy chociaż jedną sztukę tutaj, to nauczymy. Aha, tutaj jeszcze nie ma. Jak tam się przerabia? Na razie mimo wszystko jest to mała wartość kobla. Tutaj jest przestój przez jakiś czas, więc musiałbym zrobić kolejne upgrade'y, żeby przyspieszyć działanie tego pierwszego Cyclic Assembler, żeby tutaj było kobla, kobla, kobla dużo i dalej, żeby szło do góry. Chociaż to nie jest złe, bo nawet w tej formie, w której będzie. Gdyż to będzie generowało sobie diamenty bez naszej woli, czy po prostu my będziemy sobie grali, a tutaj diamenciki będą się zbierać. Czyli mimo wszystko to jest fajna sprawa, ale poczekajmy na ostatni. A, oczywiście zapomniałem dać speed upgrade'a, chociaż przy jednej kratce chyba nie jest to aż tak istotne. Ale dajmy speed, dajmy stack upgrade. Zobaczymy, ile teraz będzie kobla trafiało. Jakby trochę wolniej.
Nie wiem, jakiś bug tutaj się chyba zdarza. No nie wiem właśnie. Mam takie wrażenie, że z jednym działa szybciej, a z tamtym się blokuje. Nie wiem, może to jest bug taki po prostu wizualny, który nie wpływa. No ale nie wiem. Dajmy tutaj 3 powiedzmy. I się nie przejmujmy. No czekamy cały czas. Już niedługo. Czyli tutaj otrzymamy chyba parę diamentów nawet naraz. Tak myślę. Że z 3 może? Albo z 7? Dlatego to tak długo trwa. Jakbyśmy niżej to dali, to szybciej nam by się generowały diamenty, bo już byśmy mieli 7 razy, czyli już z 5 diamentów byśmy mieli. Dlatego czekamy jeszcze chwilę i zobaczycie, jak to ładnie hula. Długo, ale my gramy, a to się samo tworzy. Czyli samo się kopie jak gdyby. Czy nie jest źle? Dajcie mi jeszcze chwilę i myślę, że to będzie taki krótki odcineczek. Nie będziemy już nic innego robić. No i mam nadzieję, że wam się podoba ta struktura. Okej, jeszcze tylko jeden i będzie grało. Oczywiście jak będziemy mieli więcej diaksów, to sobie ustawimy tą drugą nodę, transfer nodę dokładnie, która będzie kolejnego kobla tutaj produkować. Na razie jest tutaj za mało tego zdecydowanie, żeby to dobrze funkcjonowało.
Już jest 8, więc czekamy, czekamy, żeby ustawić to do końca, tak jak powinno być. Ok, mamy. Czyli jest tutaj kolejny sextuple 530. No to już będzie, o kurczę, dużo tych diaksów. Jak to się będzie produkować. I po tym czasie będzie już od razu przemieniany w diaksy. Więc to możemy sobie teraz zamienić już na kolejne diamenty. Czyli wrzucić i zobaczcie, ile to jest diaksów. 9 diaksów, a my potrzebujemy World Integration. World 15. I będziemy sobie kolejną nodę przystosowywać. Na przykład tą tu. I co najmniej 4 możemy tak przystosować. 4 generatory kobla z jednego bloku. Myślę, że to jest całkiem spoko. Tylko dobrze, że jakbyśmy nie wyprowadzali, nie podpinali tego do tego kabla tutaj, żeby to nam się nie mieszało. Dlatego zróbmy sobie to w inny sposób. Czyli tak. I do góry. Do góry i tutaj. Teraz jeszcze musimy ustawić, że z boku też trafia kobel. I już przyspieszamy trochę nasz generator, gdyż więcej tego kobla trafia. Tam się generuje. Oczywiście tutaj nam się stack upgrade przyda, żeby ta cała ilość od razu była wysyłana. Nie wiem, czy nas na to stać. Nie stać nas. 38 tysięcy to kosztuje. Ale już jakby kolejna partia jest produkowana. Więc myślę, że to jest fajna metoda na pozyskiwanie diaksów czy różnego rodzaju rzeczy. My będziemy się starać uzyskać jak najwięcej Dark Matter na start. Z tego właśnie generatora. Co to jest Dark Matter? Dark Matter Dark Matter. To jest taka kuleczka. I przy jej udziale możemy stworzyć sobie zbroję, która nas jak gdyby będzie chronić. Przez to, że będziemy mogli iść do tego dungeonu w postaci cmentarza i tam nie zginiemy prawdopodobnie. Także to już pewnie w następnym odcinku, jak tutaj się trochę potworzy, no to zobaczymy, czy będziemy mogli wyprodukować. Na razie musimy przyspieszyć ten generator, żeby produkował dla nas diamenciki bardzo szybko i przez co nas wzmacniał coraz bardziej. No nic, to by było wszystko, co bym chciał wam dzisiaj pokazać, a w następnym odcinku coś wymyślę. Więc do zobaczenia. Oczywiście komentujcie, mówcie, co wam się podoba, a co nie. Ja na wszystkie komentarze odpowiadam, także co wam leży na wątrobie, też możecie powiedzieć. A tymczasem do następnego odcinka. Pa, pa.